Jak ustawić domyślny wariant rachunku zysków i strat oraz rachunku przepływów pieniężnych w Rewizorze G T? Obowiązujący wariant rachunku zysków i strat oraz rachunku przepływów pieniężnych określa się dla każdego roku obrotowego oddzielnie. W tym celu przejdź do modułu Administracja, Parametry, Lata obrotowe. Następnie zaznacz dany rok i kliknij Popraw. Dokonaj odpowiedniego wyboru wariantu R Z S oraz P P. Domyślne warianty tych sprawozdań są wykorzystywane przy wyliczaniu e-sprawozdań finansowych. Domyślny wariant R Z S wpływa dodatkowo na wynik tego sprawozdania, jaki może być ujęty w sprawozdaniu bilansu. Na koniec zachowaj zmiany klikając OK. Zmiany domyślnie obowiązujących wariantów sprawozdań R Z S oraz P P można także dokonać z poziomu modułu Deklaracje i e-sprawozdawczość sprawozdania. Domyślne warianty tych sprawozdań na liście wyróżnia pasek umieszczony po prawej stronie ikony sprawozdania. W celu ustawienia danego wariantu jako domyślnego należy w menu kontekstowym wybrać opcję Ustaw jako domyślne. Opcja będzie wyszarzona, jeżeli dana pozycja będzie już domyślna. Pamiętaj, że zmiana dotyczy wyłącznie roku obrotowego wskazanego w kontekście programu.